dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku ukazał się pierwszy numer Czasu Krakowskiego, gazety, która przez kilka lat była symbolem niezależnego dziennikarstwa w wolnej Polsce. W krakowskim klubie dziennikarza pod Gruszką mieliśmy okazję wspominać tamten czas razem z dziennikarzami, którzy tworzyli wyjątkową codzienną gazetę w niezwykłych czasach przemian.
Czas krakowski to dla wielu z nas jest po prostu wspomnienie o wielkiej przygodzie, o przygodzie naszego życia de facto, dziennikarskiego. Także takie wspomnienia zawsze są i rozczulające, i rozśmieszające, wzruszające. Można powiedzieć, że to jest taka sentymentalna podróż w czasie.
Praca w mediach wówczas była wyzwaniem.
W tamtym czasie, czyli na początku lat dziewięćdziesiątych, wtedy kiedy powstał Czas Krakowski, największym wyzwaniem było po prostu zdobycie, zdobycie informacji. Trzeba było samemu wszystko wydobyć, dodzwonić, pojechać, sprawdzić na miejscu. Nie było mediów społecznościowych, gdzie można było podejrzeć, co się dzieje. Praca trochę wyglądała jak praca detektywa. Wszystko, wszystko robiło się samemu, trzeba było to sprawdzić i dotrzeć, tak jak mówię, porozmawiać z, no, z człowiekiem, tak? Z, z kimś, kto był uczestnikiem, kto jest bohaterem wydarzeń.
Ówcześni młodzi redaktorzy Czasu Krakowskiego mogli liczyć na pomoc swoich bardziej doświadczonych kolegów.
To było tak jak skok do, do, do wody. Albo się nauczysz pływać, albo utoniesz. No, tacy ludzie jak Zygmunt Moszkowicz, który potrafił siąść z, z, z dziennikarzem i poprawiał ten tekst razem, tłumacząc, co jest źle, co jest dobrze. No, niesamowita lekcja dziennikarstwa. To było nasze. Każdy swoją cząstkę tam wkładał, a to się przekładało później też na takie bliskie relacje.
Wartości, jakie wyznawali pracownicy dziennika, mogą być przykładem dla następnych pokoleń.
Tworzyliśmy takie oczekiwania od siebie, takie zasady, które jakby odpowiadały uczciwości, prawdomówności, odpowiedzialności za słowo.
Byliśmy jedną wielką rodziną. Mówię tak nie dlatego, że byliśmy wtedy znacznie młodsi, ale teraz media są korporacjami i nie ma miejsca na to, co było w czasie, czyli praca połączona z przyjaźnią, z zabawą i praca na bardzo wysokim poziomie.
Jak widzimy, czas Czasu Krakowskiego już minął, ale wspomnienia o nim wciąż żyją.